Witam, to ja Jagoda, a od wczoraj Artutmaz wrzuca swój nowy film Piątek, zapomnijmy o tym, co złe, i nie wiem, co się dzieje z Artutmazem około 10 grudnia 2024 roku. Minął rok, odkąd Artutmaz zaatakował ludzi na swoim kanale Joy, więc w swoim usuniętym poście Artutmaz zmusza do zamknięcia Joy, który jest jego fikcyjnym TV kanałem. Za hejtowanie Artutmaz powiedział, że to nie on i że nic złego nie zrobił, ale niestety Artutmaz atakuje ludzi bez powodu, a co do jego transmisji na żywo na kanale Joy, nie. Byłem, zobaczyłem na to, bo ja byłem szkoły do 15, jego tytuł nazywa się Antypolacy, który jest bardzo obrażony i może zdobyć hejterów. Niestety Artutmaz odchodził z powodu hejterów, chory, stracił siły i był zajęty szkołą, spacerem, grami i ewentualnie rozmową lub oglądaniem, a potem Stanisławix zabrał konto Artutmaz, jego stary kanał i Joy. Właściwości Artutmaz, które Stanisławix zmienił Joy, właściwości Artutmaz na .tv, nawet on już wychodzi od lutego 2025 roku, ale na szczęście dostał nowy kanał o nazwie Artutmaz 2.0 i wraca do swojego życia. Cieszę się, że on wrócił do życia. Od miesiąca Artutmaz przeprasza wszystkich za to, co zrobił złego. On czuje się złe i zrobił coś złego i nie powinien się tak zachowywać. Mogę mu wybaczyć, bo on był czuje się zły i to wszystko, co mam do powiedzenia na dziś. Do zobaczenia.